Zbliża się chwila, w której człowiek powróci na Księżyc, choć cała misja jest skomplikowana i wieloetapowa, co dziś postaram się Wam wyjaśnić. Arkadiusz Polak, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku opowiem również o tym, jak mrówki mogą przyczynić się do ograniczenia pestycydów, jak bawią się kurczęta i dlaczego higiena średniowiecznych mnichów nie chroniła ich przed zakażeniem pasożytami. Jeśli odcinek Wam się spodoba, możecie wesprzeć mnie dobrowolną wpłatą, co najłatwiej zrobić w serwisie Patronite, albo udostępnić audycję swoim znajomym, ocenić ją lub skomentować. Bardzo dziękuję za każdą pomoc. Współczesne rolnictwo bez pestycydów obejść się nie może. Zwalczanie owadów, grzybów czy niepożądanych w uprawach roślin jest niezbędne dla utrzymania wydajności i jakości tego, co ląduje na naszych talerzach. Równocześnie te same pestycydy mają negatywny wpływ na wodę, glebę i różnorodność ekosystemów. Dla przykładu to pestycydy są jednym z czynników odpowiedzialnych za zmniejszanie się populacji jakże potrzebnych owadów zapylających rośliny. Zrozumiałe są też obawy przed tym, co chemikalia zawarte w pestycydach robią z ludźmi, którzy jedzą uprawy wspomagane środkami ochrony roślin. I choć wszystkie środki ochrony roślin muszą przejść przez procedury dopuszczające je do użytku, to wiele zależy nie tylko od ich składu, ale także od tego, gdzie, kiedy i w jaki sposób są stosowane. W dwa tysiące dwudziestym roku w Polsce zabiegi środkami ochrony roślin stosowało około siedemdziesiąt procent gospodarstw rolnych, przy czym najczęściej robiono to w celu ochrony zbóż i sadów. A rok wcześniej sprzedano ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy ton pestycydów, głównie sprowadzanych z zagranicy. I to właśnie wysokie koszty importu nawozów i środków ochrony roślin skłoniły rząd Sri Lanki do zakazu ich stosowania w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, choć oficjalnie motywowano to próbą przejścia rolnictwa na bardziej ekologiczne. Skończyło się to głębokim spadkiem produkcji rolnej i brakiem żywności. Był to jeden z czynników bankructwa państwa i krwawo tłumionych protestów. Dlatego tak ważne jest racjonalne podejście do tematu ochrony upraw i korzystanie nie tylko z odpowiednich nawozów i pestycydów, ale także z innych metod, płodozmianu, stosowania nasion odpornych na szkodniki czy wprowadzanie metod biologicznych. I to właśnie ta ostatnia forma zrównoważonej praktyki rolniczej stała się obiektem nowych badań nad wykorzystaniem mrówek jako naturalnej broni zwalczającej szkodniki. Nie jest to nic nowego, mrówki chroniły choćby chińskie uprawy cytrusów i kakaowce w Ganie, ale walczą także z leśnymi szkodnikami w Kanadzie. Są przecież drapieżnikami, a stawonogi uważane są za ich naturalnych wrogów. Oczywiście mrówki także mogą przenosić patogeny czy zmniejszać ilość zapylaczy, które wykrywają obecność mrówek i niechętnie wówczas świadczą swoje usługi. Dlatego tak ważnym wydaje się zrozumienie wpływu mrówek na uprawy rolnicze. I temu właśnie ma służyć nowe badanie, w którym zespół badaczy z Brazylii, Hiszpanii i U S A starał się ocenić wpływ mrówek na liczebność szkodników i wrogów naturalnych, uszkodzenia roślin oraz na plony.
Praca jest metaanalizą, co oznacza, że badacze przeszukali opublikowane wcześniej prace badawcze na ten temat, biorąc pod uwagę pięćdziesiąt dwie z nich, te, które dotyczyły wykorzystania mrówek jako sposobu kontroli szkodników, obejmujące siedemnaście różnych rodzajów upraw. Ogólnie rzecz biorąc, sama obecność mrówek, niezależnie od wielkości ich ciała, miała pozytywny wpływ na uprawy. Mrówki zmniejszają liczebność szkodników nieprodukujących spadzi, podczas gdy zwiększają liczebność szkodników produkujących spadź, czyli słodką, lepką ciecz, smakołyk dla mrówek. Dzieje się tak, ponieważ szkodniki nieprodukujące spadzi są dla mrówek źródłem białka i spędzają część swojego życia w glebie, gdzie często są narażone na pożarcie przez mrówki. Natomiast te, które słodkości produkują, są często przez mrówki chronione przed innymi drapieżnikami w zamian za spadź. Aby przerwać te słodkie związki, naukowcy proponują, aby zaoferować mrówkom alternatywne źródła cukrów na ziemi, w pobliżu pnia lub na gałęziach drzew. Dzięki obecności mrówek zmniejszyły się także uszkodzenia samych roślin, ponieważ owady unikają składania jaj w roślinach z feromonami mrówek. Co ciekawe, największy efekt zaobserwowano na uprawach będących w cieniu. Wskaźnik drapieżnictwa mrówek znacznie wówczas rósł. Metaanaliza wykazała również, że obecność mrówek zwiększa plony. Na przykład w północnej Australii szacunki ekonomiczne wykazały, że zastosowanie w uprawach mrówki tkaczki może zwiększyć produkcję orzechów nerkowca o czterdzieści dziewięć procent, a im dłuższy czas trwania badań, tym większe korzyści w wydajności plonów. Oczywiście nie jest możliwe natychmiastowe wyeliminowanie pestycydów i zastąpienie ich mrówkami. Mogą być one jednak tanim, wydajnym i bezpiecznym partnerem rolników. Przy odpowiednim zarządzaniu mogą być użytecznym środkiem kontroli szkodników i z czasem zwiększać plony upraw w bardziej przemyślanych i zrównoważonych metodach ochrony pożywienia, które ląduje na naszych stołach. Kolejne lądowanie zapowiada się znacznie dalej i na pewno nie odbędzie się na płaskiej powierzchni. Będzie za to kolejnym małym krokiem dla kilku ludzi, ale dużym skokiem dla ludzkości i to z kilku powodów. czternastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, dwudziesta druga pięćdziesiąt cztery. Z powierzchni Księżyca odlatują ostatni ludzie, jacy postawili tam stopę. Eugene Cernan i Harrison Schmitt, astronauci programu Apollo siedemnaście, spędzili łącznie na księżycowych spacerach dwadzieścia dwie godziny, trzy minuty i pięćdziesiąt siedem sekund, przebywając w tym czasie prawie trzydzieści sześć kilometrów. Oczywiście nie skończyło się na podziwianiu fascynujących widoków czy jeździe księżycowym pojazdem. Badacze zebrali ponad sto dziesięć kilogramów próbek, także tych wydobytych z głębokich pokładów księżycowej powierzchni. Wykonali też masę zdjęć i filmów, rozmieścili czujniki, prowadzili prace geologiczne, słowem robili wszystko, aby jak najlepiej wykorzystać czas spędzony tak daleko od Ziemi.
A podczas ostatniego księżycowego spaceru odsłonili pamiątkową plakietkę na podwoziu lądownika, co skomentowali słowami: To nasza pamiątka, którą zostawiliśmy tutaj, dopóki ktoś taki jak my, ktoś spośród was, tam na Ziemi, będący obietnicą przyszłości, nie powróci tutaj, by ją odczytać oraz kontynuować dzieło twórców programu Apollo, Podbój Księżyca. Wczoraj, po prawie pięćdziesięciu latach, NASA zrobiła kolejny ważny krok w kierunku kontynuowania ich misji. Tym razem przebiegać będzie ona pod kryptonimem Artemis i ma składać się z trzech etapów. Na początek przeprowadzony zostanie bezzałogowy lot dookoła Księżyca, będący testem rakiety Space Launch System, statku kosmicznego Orion i systemów naziemnych. W trakcie trwającej cztery do sześciu tygodni misji Orion przemierzy ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, aby w końcu przelecieć około stu kilometrów nad powierzchnią Srebrnego Globu, zbierając potrzebne dane. Następnie, korzystając ze swoich silników i procy grawitacyjnej Księżyca, cofnie się na Ziemię, aby dowieść, że bezpieczny powrót do domu jest możliwy także dla wypraw załogowych. Faza druga tej kosmicznej wyprawy nie obejdzie się bez kilku śmiałków, których misją będzie potwierdzenie, że wszystkie systemy statku kosmicznego działają tak, jak zostały zaprojektowane. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku czterech astronautów po starcie z Kennedy Space Center na Florydzie najpierw dwukrotnie okrąży Ziemię, aby później w trakcie dziesięciodniowej podróży dostać się w pobliże Księżyca, zrobić ładną ósemkę rozciągającą się na ponad trzysta siedemdziesiąt tysięcy kilometrów od Ziemi i wrócić do domu. Kosmiczne krajobrazy z Księżycem na pierwszym planie będą miłą odskocznią podczas wielu testów sprawdzających nie tylko sprzęt, ale także procedury obowiązujące podczas niebezpiecznego lotu i planowanego lądowania. Wyposażenie i oprogramowanie, kombinezony dla załogi, systemy podtrzymywania życia, łączność i nawigacja – to wszystko trzeba solidnie sprawdzić przy współudziale naziemnego centrum kontroli i ludzi nadzorujących całą misję. A wszystko to po to, by dotrzeć do trzeciego etapu programu Artemis. dziewiętnastego sierpnia NASA ogłosiła, że zidentyfikowano i wytopowano trzynaście księżycowych regionów. Do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na jednym z nich człowiek znów postawi swą stopę. Tym razem będzie to pierwszy krok dla pierwszej kobiety na Księżycu. Jak dotąd nie ma żadnych informacji na temat tego, kim ona będzie, ale spekuluje się, że ze względu na wymagane doświadczenie i długi proces szkolenia NASA wybierze ją spośród dwunastu kosmonautek, które już tam pracują. Także konkretne miejsce lądowania nie jest jeszcze znane, ale wszystkie są zlokalizowane w pobliżu księżycowego bieguna południowego.
A wybór nie był prosty. Trzeba było brać pod uwagę wiele czynników i ocenić regiony na podstawie ich zdolności do bezpiecznego lądowania, wykorzystując kryteria takie jak nachylenie terenu, łatwość komunikacji z Ziemią czy warunki oświetleniowe. Co ciekawe, kilka miejsc w proponowanych regionach znajduje się wśród jednych z najstarszych części Księżyca po jego stale ciemnej stronie. Stały dostęp światła słonecznego jest krytyczny dla powodzenia misji, ale nic nie stoi na przeszkodzie, by wylądować w takiej odległości od ciemnej strony Księżyca, aby załoga mogła udać się tam na badania i zebrać próbki. Ostateczny wybór miejsca lądowania jest uzależniony od daty startu oraz warunków na Księżycu i zostanie poprzedzony licznymi konsultacjami, także ze specjalistami z firmy SpaceX, której moduł lądowania Starship Human Landing System ma być domem dla księżycowej załogi. Cała ta opowieść to dopiero początek dla przyszłego stałego habitatu. Artemis Base Camp będzie mogła pomieścić do czterech astronautów, zapewniając im nowoczesną kabinę księżycową, łazik, a nawet mobilny dom. Wczesne misje będą obejmować krótkie pobyty na powierzchni, ale w miarę rozwoju obozu bazowego celem jest umożliwienie załodze przebywania na powierzchni Księżyca nawet przez dwa miesiące bez przerwy, czyniąc obecność człowieka na Księżycu stałą i przynosząc badania na nieosiągalny do tej pory poziom. Nie mogę się już doczekać dnia startu misji. Będzie to epokowe wydarzenie, które znów śledzić będą miliardy ludzi na całym świecie, aby potem z zapartym tchem oglądać zdjęcia i filmy z Księżyca. A kto wie, może dzięki zbliżającej się misji Artemis Księżyc stanie się dla przyszłych pokoleń celem szkolnych wycieczek i bazą wypadową dla znacznie poważniejszej eksploracji Układu Słonecznego. Bardzo poważna w życiu człowieka jest również zabawa, zwłaszcza w pierwszych latach życia. Dzieci spędzają na niej większą część swojego dnia, poznając w ten sposób świat i nowe umiejętności, budując relacje społeczne i wiedzę o niebezpieczeństwach. Kształtują się w ten sposób umiejętności ruchowe i manualne. Dziecko uczy się posługiwania przedmiotami i poznaje tak abstrakcyjne dla niego pojęcia jak kształt czy rozmiar. I nabywa cechy społeczne, które wpływają na jego charakter. Uczy się dzielić z innymi, podejmuje pierwsze próby współpracy, poznaje emocje wynikające z działań społecznych, także te negatywne. Także w świecie zwierząt zabawa jest bardzo ważna, pomimo że trzeba tracić na nią energię i bywa śmiertelnie niebezpieczna. Człowiek jest dużo mniej narażony na niebezpieczeństwo pochodzące ze środowiska, nie mamy naturalnych wrogów polujących na nas, a rodzice zapewniają dzieciom wysoki poziom ochrony. Za to niejedna foka podczas zabawy stała się celem drapieżnika. Młode, nieuważne kozice tracą życie spadając ze skał, a małe słoniątka grzęzną w błotnych dołach. Pomijając już nawet takie niebezpieczeństwa, zwierzęta tracą masę energii na zabawy, ale nie jest to bezpodstawne. Jest to dla nich bowiem szkoła życia, uczą się polowania, ucieczki, rozpoznawania niebezpieczeństw i interakcji z innymi zwierzętami. Czyli dokładnie tego samego, czego uczą się ludzkie dzieci. Przy czym u zwierząt nauka przez zabawę to często kwestia życia i śmierci.
Małe pingwiny, symulując zachowania podczas ataku lamparta morskiego, wchodzą na wysokie urwiska i spychają się z nich. Harce młodych kociaków uczą ich, jak polować, zresztą nauka zdobywania polowania jest jedną z ważnych funkcji zabawy. Młode jaskółki zrzucają piórko z dużej wysokości, aby łapać je w locie, a młode zimorodki nurkują, aby złapać unoszące się na wodzie patyki. Takie zabawy uczą ich przyszłego polowania na owady i ryby. Zwierzęta uczą się też funkcji społecznych. Zaobserwowano to między innymi u szympansów, których dzieci chętnie bawią się patykami. Samce używają ich jako broni, rzucają nimi i wymachują, podczas gdy samice noszą je i opiekują się nimi, naśladując dorosłe osobniki. Małe kangury uczą się boksowania, ale to chłopcy poświęcają temu ponad trzydziestokrotnie więcej czasu niż dziewczynki, jako że to właśnie samce będą znacznie częściej walczyć w swoim dorosłym życiu. Nowe badanie naukowców ze Szwecji przypatruje się zabawie kurczaków. Badania nad zabawami popularnych zwierząt hodowlanych odbywały się już wcześniej. Sprawdzano, czy zachowania związane z zabawą mają wpływ na dobrostan jagniąt, świń czy cieląt. Wszak chęć do zabawy występuje przede wszystkim wtedy, gdy zwierzę jest zdrowe i wolne od stresu. Zachowania związane z zabawą są wewnętrznie nacechowane pozytywnymi emocjami. A stresujące doświadczenia we wczesnym okresie życia mogą powodować długotrwałe zmiany w dobrostanie kurcząt. Jak bawią się kurczęta? Zabawa w ganianego, skakanie i zapasy są najczęstszymi formami zabawy wśród tych udomowionych osiem do dziewięciu tysięcy lat temu ptaków. Dzikim przodkiem kury jest występujący w południowo-wschodniej Azji kur banikwa, a jego udomowienie wiąże się z szeregiem zmian w wyglądzie, fizjologii i zachowaniu. Celem nowego badania było opisanie różnic w zachowaniach związanych z zabawą pomiędzy młodymi kurczętami dziko żyjących przodków kury i udomowionymi oraz ocena skutków stresu napotkanego podczas wylęgu komercyjnego na zachowania związane z zabawą. Zaobserwowano, że udomowione kurczęta znacznie częściej bawiły się przedmiotami znajdującymi się na placu zabaw, podczas gdy dzikie pisklaki angażowały się bardziej w zabawy społeczne i ruchowe. Badacze sugerują, że to udomowienie mogło spowodować, że kurczaki stały się bardziej figlarne i że ta figlarność jest skierowana głównie na obiekty. Pokrywa się to też z innymi badaniami pokazującymi różnice w zabawach między psami i wilkami oraz między dzikimi i udomowionymi świnkami morskimi. Ale różnica w częstotliwości zabaw może też mieć inną przyczynę. Wcześniejsze badania wykazały, że dzikie kurczęta są bardziej bojaźliwe niż kurczęta domowe w szeregu różnych sytuacji, mimo że wykluły się i były hodowane w identycznych warunkach. Jest więc możliwe, że postrzegały one arenę testową i znajdujące się na niej obiekty, jak również przeniesienie z ich domowych kojców jako bardziej przerażające niż udomowione maluchy, co mogło zmniejszyć ich motywację do zabawy.
Badanie pokazuje nie tylko znaczenie zabawy w rozwoju zwierząt, ale też różnice pojawiające się po udomowieniu gatunków. Według autorów przyszłe badania powinny się skupiać na sprawdzeniu, czy i jak zabawa kurcząt wpływa później na ilość jaj. Być może zapewnienie kurczakom miejsca do zabawy może zwiększać ich produkcję. Analiza porównawcza jest często stosowanym narzędziem w nauce i czasem przynosi rezultaty inne od oczekiwanych. Tym razem wszystko zaczyna się w średniowiecznej Anglii, między dziesiątym a szesnastym wiekiem. Człowiek był wówczas narażony na wiele chorób, wiedza medyczna była wówczas albo szczątkowa, albo bardzo dziwna. Ale już wówczas medycy wiedzieli o istnieniu pasożytów jelitowych, glist, tasiemców i innych paskudnych stworzeń, mieli nawet propozycje, jak z nimi walczyć, stosując aloes i piołun zmieszany z miodem albo sproszkowane pieprzyki, znamiona, które ludzie mają na skórze i które miały być podawane w formie napoju. Takie medyczne opracowania były pisane przez wykształconych lekarzy i zakonników, a nie ubogich mieszczan. I to właśnie mnisi i zakonnicy mieli wówczas dużo spokojniejsze życie. Wiedli je w zamkniętych klasztorach, spędzając czas na modlitwie, czytaniu ksiąg czy uprawianiu własnych ogrodów. Ich kompleksy klasztorne były bardziej rozbudowane, posiadały latryny i własne studnie. Można by więc przypuszczać, że warunki sanitarne w nich panujące były na dużo wyższym poziomie niż wśród mieszczan czy chłopów. A to powinno ograniczyć zakażenia pasożytami wśród duchownych. A skala była spora. Wcześniejsze prace sugerują, że co najmniej jedna czwarta do jednej trzeciej średniowiecznych ludzi miała w chwili śmierci jelitowe pasożyty. Ku zdumieniu naukowców nowe badanie przeprowadzone na szczątkach czterdziestu czterech średniowiecznych mieszkańców Cambridge wykazało coś dokładnie przeciwnego, bowiem miejscowi zakonnicy byli niemal dwukrotnie bardziej narażeni niż ogół mieszkańców miasta na zarażenie pasożytniczymi robakami jelitowymi. Jak to możliwe? Aby to zrozumieć, trzeba przyjrzeć się obrzydliwemu, uprzedzam, cyklowi życia takich pasożytów. Są to naprawdę paskudne i jednocześnie niezwykle odporne organizmy. Ich jaja składowane są w kale ludzkim lub zwierzęcym i mogą tam przetrwać wiele miesięcy, a nawet lat. Po spożyciu jedzenia lub wody z jajami szybko dochodzi do rozwinięcia się larw w jelicie. Glizdy dojrzewają w wyściółce jelit, natomiast niedojrzałe glizdy wędrują przez tkanki do płuc, gdzie dojrzewają, pełzając drogami oddechowymi do gardła, a następnie są połykane z powrotem do jelit, gdzie przekształcają się w dorosłe robaki i kopulują w jelitach w celu wytworzenia własnych jaj. Szczątki dziewiętnastu członków zakonu zidentyfikowano dzięki obecności klamer do pasa, wskazujących na pochówek w ubraniu, w przeciwieństwie do dwudziestu pięciu osób świeckich, których ciała były nagie podczas pochówku. Spośród dziewiętnastu braci pięćdziesiąt osiem procent było zarażonych pasożytami, w przeciwieństwie do osób świeckich, wśród których tylko trzydzieści dwa procent wykazywało taką infekcję.
Autorzy pracy sugerują, że ta różnica może wynikać z tego, że bracia zakonni używali podczas upraw w swoich ogrodach nawozu pobranego z własnych latryn. Co gorsza, zakonnicy mogli też kupować w mieście obornik do nawożenia. Jedząc później plony ze swych ogrodów nawożonych w ten sposób, wystawiali się na większe niebezpieczeństwo zakażenia pasożytem. A zakażeni ludzie korzystali z dostępnych im latryn i tak koło się zamyka. Korzyści z lepszych rozwiązań sanitarnych znikały z powodu bardziej regularnych kontaktów z odchodami. Takie porównawcze badania podgrup w obrębie jednej populacji, które prowadziły kontrastowe style życia, pomagają naukowcom zrozumieć różnice w ryzyku zarażenia się zakaźnymi chorobami w dawnych czasach, w których zbierały one ogromne śmiertelne żniwo. I pokazują, jak duży wpływ na to ryzyko ma nie tylko medycyna i rozwój nauki, ale także zmiany w rolnictwie, higienie i sposobie życia. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Na kolejny zapraszam w środę, a w międzyczasie możecie zajrzeć na stronę naukowo kropka net, gdzie regularnie publikuję przetłumaczone artykuły popularno-naukowe oraz dołączyć do naszej społeczności na serwerze Discord. Wszystkie linki wraz z odnośnikami do źródeł, z których korzystałem podczas tworzenia tego odcinka, znajdziecie w jego opisie. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.